Chłopaki gotowi? To Berni proszę tu, Marcel tu.
Gotowi, tak?
Proszę bardzo.
Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy. I głośniej. Wszyscy są, witam was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy.
Brawo! Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Teraz będzie trochę statecznie. Ustawcie się, chłopaki.
Uwaga.
Reklamy.
Reklamy pominiemy.
Uwaga. Na szczęście dzisiaj jest ładna pogoda, ale sobie zaśpiewamy. Dmucha
Dmucha wiatr.
Szumią drzewa, idzie burza, bum, bum, i ulewa.
Burza.
A ja w domu schowam się, deszcz nie zmoczy mnie. Kap, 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 deszcz nie zmoczy mnie.
Kap, kap, kap. Ma, kap, kap. Deszcz nie zmoczy mnie. Berni, chodź do nas.
Benio, chodź, jeszcze raz będziemy tańczyć. Uwaga.
O pogodzie będziemy śpiewać.
Dmucha wiatr.
Dmucha wiatr.
Szumią
Szumią drzewa.
Idzie burza, bum, bum. I
I ulewa.
A ja w domu schowam się, deszcz nie zmoczy mnie. Kap, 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 kap,
Deszcz nie zmoczy mnie. Kap, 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 kap. Deszcz nie zmoczy mnie.
O nie.
Dobrze, chłopaki, szykujemy się, zaraz będzie.
Teraz będzie trochę inny repertuar. I będziemy się jeszcze dużo ruszać.
Będziemy zaraz biegać. I będziemy się...
Wstajemy, wstajemy, wstajemy! Uwaga! Maszerujemy! Maszerują dzieci koło, raz, dwa, trzy. Lewą nogą,
Prawą nogą, raz, dwa, trzy.
A nad głową słońce świeci i uśmiecha się do dzieci. Raz,
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Podskakujemy. Podskakują dzieci i robią raz, dwa, trzy. Lewą nogą, prawą nogą, raz, dwa, trzy. A nad głową słońce świeci i uśmiecha się do dzieci. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Uwaga.
Wolno chodzimy. Idą drogą dzieci drogą. Raz, dwa, trzy. Lewą nogą,
Prawą nogą, raz, dwa, trzy.
Trzy. Uwaga. A nad
Nad nogą księżyc świeci, nie uśmiecha się do dzieci. Raz, dwa, raz, dwa,
trzy. I teraz się skradamy. Skradają się dzieci drogą. Raz, dwa, trzy. Lewą nogą, prawą nogą. Raz, dwa, trzy. A nad drogą księżyc świeci, nie uśmiecha się do dzieci. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Idą szybko dzieci drogą. Raz, dwa, trzy.
Szybko, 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 szybko.
Drogą księżyc świeci i uśmiecha się do dzieci. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Głośno! La, la, la,
La, la, la, la, la, la, la, la, la, la, la, la, la.
la, la, Teraz chyba włączymy sobie coś po angielsku, co?
Po angielsku?
Po angielsku. Tata weźmie marker, bo będzie nam potrzebny marker.
Gdzie jest marker?
Marker jest na stole.
Dobra, mam.
I uwaga, bierzemy swój one little finger, Swój jeden mały palec,
One little finger. Jeden mały palec pokaż, Marcel.
Wskazujący najlepiej.
Dobrze, uwaga.
I rysujemy na nim chyba uśmiechniętą buźkę. Poproszę. Benia, chcesz mieć uśmiechniętą buźkę? Pokażę, jaką uśmiechniętą buźkę mam. Widać? Taką uśmiechniętą buźkę.
Berni, Chodź, narysuję ci buźkę.
Marcel też ma uśmiechniętą buźkę.
Uśmiechnij. Daj palec. Palec daj.
I tak poruszamy swoim little finger.
Paluszek.
Super! I będziemy tańczyć z naszym paluszkiem, ok? Tata też sobie rysuje.
Pyk, pyk.
Pięknie. Daj tata, odłożę marker.
A ja narysuję z takiego z włosami tutaj.
No tak, tata nie ma, to sobie dorysuję chociaż na palcu.
Włosy.
Włosy też chcesz?
Benio, nie, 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 nie ruszaj tam.
Masz włosy. Proszę bardzo.
Dobra.
Dobra, mamy?
Berni też.
Berni też?
Berni, chodź. Idziemy tam.
Berni nie ma narysowanego na paluszku, bo nie chciał.
No dobra, dobra. Jak ktoś nie chce, to tu nie trzeba.
Nie?
Dobra, jesteście na miejscach?
Włosy.
Włosy.
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your head.
Head.
Head. Yes.
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your nose.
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 Yes, nose. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your chin. Chin.
Chin.
Yes. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your arm.
Arm.
Arm. One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your leg. Leg.
Leg. Leg.
One little finger, one little finger, one little finger, tap, tap, tap. Point your finger up, point your finger down, put it on your foot.
Foot.
Foot, foot. Put it on your arm. Leg.
Leg.
Put it on your arm.
Arm.
Put it on your chin.
Chin. Chin.
Put it on your nose.
Nose.
Put it on your head.
Head.
Now let's wave goodbye. Goodbye.
Ale to jeszcze nie była ostatnia piosenka.
Shoulder.
Okej, teraz znowu sobie trochę pobiegamy, co?
Biegamy, Marcel?
Mogą być koniki.
Bernie? Koniki!
To ustawcie się obok taty. Gotowi, Marcelu?
Tak? Gotowi? Głośniej?
Musimy poczekać, aż minie reklama.
Długotrwała formuła i perfekcyjne krycie.
Pobawmy się w koniki.
Noga goni nogę, biegają koniki, stukają kopytka w rytm muzyki. Noga goni nogę, biegają koniki, stukają kopytka w rytm muzyki.
I uwaga! Ustaw się, Marcel.
Jedna noga tupie, tup, tup, tup. Druga noga stuka, stuk, stuk, stuk. Konik skacze sobie, hop, hop, hop. Koniku drogę wio. Jeszcze raz. Noga goni nogę, biegają Stukają kopytka w rytm muzyki. Noga goni nogę, biegają króliki, stukają kopytka w rytm muzyki. I uwaga! Jedna noga tupie, tup, tup, tup. Druga noga stuka, stuk, stuk, stuk. Konik skacze sobie, hop, hop, hop. Koniku drogę wio! Super! I na koniec
I na koniec
zrobimy sobie pląs zuchowy. Chodź, Marcelu, tutaj. I pokażemy wszystkim, gdzie jest Afryka i kto pływa w rzece Nil.
właśnie,
Co wy na to?
Chodźcie trochę do tyłu, chodźcie trochę do tyłu tutaj. Tu do mnie.
Uwaga. Marcel, będziesz ze mną pokazywał i śpiewał? No to wy też możecie z nami i pokazywać, i śpiewać. Najpierw wam zaśpiewamy i pokażemy, jak to ma być, a potem za drugim razem wszyscy razem powtórzymy, dobra? Uwaga, Beniu!
Robisz z nami?
Tam w Afryce rzeka Nil, tam krokodyl mały żył. Z tatą krokodylem pływał sobie Nilem. Zaśpiewajmy więc tak, że... Wszyscy załapali?
Tak.
Dobra, to teraz jeszcze raz śpiewamy i pokazujemy?
Załapali?
Dobra.
Włącz, włącz.
Ale to my musimy śpiewać, nie ma takiego nagrania. Dobra? Dobra, to uwaga. Tam w Afryce rzeka Nil, tam krokodyl mały żył. Z tatą krokodylem pływał sobie Nilem. Zaśpiewajmy więc tak, że... A teraz, Marcel, zaśpiewamy bardzo głośno? Dobra. Śpiewamy głośno, tak żeby wszyscy sąsiedzi dookoła nas słyszeli, którzy również siedzą teraz w domu pewnie. I pokazujemy. Uwaga, gotowi?
Głośno, Będziesz śpiewał z nami?
Głośno.
Nie.
Trudno.
Tam w Afryce rzeka Nil, tam krokodyl mały żył. Z tatą krokodylem pływał sobie Nilem. Zaśpiewajmy więc tak, że...
Cicho.
Cicho.
Tak, teraz zaśpiewamy cicho. Uwaga. Tam w Afryce rzeka Nil,
Tam krokodyl mały żył, z tatą krokodylem pływał sobie Nilem.
Zaśpiewajmy więc tak, że...
Tak.
I teraz zaśpiewamy szybko. Uwaga, gotowi jesteście? Chyba już wszyscy potrafią. To teraz bardzo szybko. Tam w Afryce rzeka Nil, tam krokodyl mały żył, z tatą krokodylem pływał sobie Nilem. Zaśpiewajmy więc tak, że... Dobra, to teraz na sam koniec zaśpiewamy normalnie. Dobra?
Bernie, zaśpiewasz z nami normalnie?
Benio chyba ma inne zajęcie teraz. To uwaga, jeszcze raz normalnie. Tam w Afryce rzeka Nil, tam krokodyl mały żył, z tatą krokodylem pływał sobie Nilem. Zaśpiewajmy więc tak, że... Do zobaczenia, pa pa!
Do zobaczenia następnym razem.
Mamy nadzieję, że się dobrze bawiliście.
Papa, Marcel, robimy papa.
Pa, pa.
Bernie, papa.
Pożegnasz się?
Papa.
Poszli na kawkę.
<laughs> Iść na kawkę.
Poszli na kawkę.